Dzień dobry Państwu. Wybory Człowieka Roku wchodzą już w decydującą fazę i najbliższe dni, najbliższy tydzień zadecyduje, kto z 16 kandydatów wejdzie do finału wyborów. A przypominam, że już tradycyjnie w finale spotyka się pięcioro kandydatów. My głosujemy do poniedziałku, czyli nagrywam ten materiał w poniedziałek, czyli równo jeszcze tydzień możemy głosować do godziny 10, tak ażebyśmy mogli podliczyć i we wtorek w kolejnym tygodniu, czyli 11 lutego, zaprezentować Państwu finałową piątkę. W tym wydaniu Nowin Jeleniogórskich prezentujemy, jak mniej więcej, a właściwie jak dokładnie układają się Państwa sympatie w tej chwili. No, w tej chwili jak wygląda pierwsza piątka, kto jest w drugiej piątce. No i myślę, że tu jeszcze wiele się może wydarzyć. Ujawniamy też, że gwiazdą, artystką, która uświetni koncertem swoim finał i galę Człowieka Roku, będzie bardzo popularna artystka, aktorka, piosenkarka Olga Bończyk. Ona przedstawi swój program Piosenki z klasą, wystąpi z zespołem, także będzie to muzyka na żywo i na pewno wiele artystycznych doznań na Państwa czeka. Są oczywiście, istnieje możliwość zakupienia biletów na to wydarzenie i tutaj Państwa odsyłam do gazety, jeżeli chodzi o szczegóły. A co w nowinach? Bo przecież nowiny normalnie żyją, funkcjonują i piszemy o tym, co nas boli, co obserwujemy. Czyli czy ucichną awantury na Polanie Jakuszyckiej? Śniegu jest bardzo mało w górach, ale trochę śniegu na Polanie Jakuszyckiej jest i tam już tradycyjnie dochodzi do przepychanek, do awantur pomiędzy narciarzami biegowymi, pomiędzy rodzinami, które tam spacerują z dziećmi, sankami, z psami. No tu oczywiście trzeba zachować jakiś umiar, musi być jakiś porządek, ażeby nawzajem sobie nie przeszkadzać i ażeby było tam bezpiecznie. W numerze także spowiedź Milińskiego, czyli artysta, bardzo popularny artysta Darek Miliński, w przeszłości również człowiek roku, odsłania sekrety swojego życia oraz twórczości.
Kolejna publikacja dotyczy terytorialsów, czyli żołnierzy z obrony terytorialnej kraju. No, terytorialsi zaczęli rekrutację w Jeleniej Górze. Może ktoś z Państwa będzie zainteresowany. Kolejna publikacja dotyczy pomiarów szczytów. Okazuje się, że Wysoka Kopa, najwyższy szczyt Gór Izerskich, urosła, w cudzysłowie oczywiście, o 1,70 m. Dlaczego się tak dzieje i na czym polegały te nowe pomiary, o tym przeczytają Państwo w publikacji. Na stronie sportowej Złoty Chłopak, czyli 17-letni Marcin Zawół, wielką nadzieją polskiego biatlonu. Przypominamy, że on na bardzo prestiżowych zawodach młodzieżowych Igrzyskach Olimpijskich zdobył złoty medal, wygrał zawody. No i naprawdę jego kariera układa się znakomicie i można powiedzieć, trzymamy kciuki, oby tak dalej. W numerze także rozmowa z panem marszałkiem województwa dolnośląskiego Cezarym Przybylskim oraz nowiny historyczne z archiwum jeleniogórskiego dziennikarza. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury nowin jeleniogórskich.